Cześć i czołem, nazywam się Capricorn i prowadzę bloga capricorn meadow blogspot kropka com. Zwykle opisuję na nim figurki koni różnych firm, ale postanowiłam dziś zrobić coś innego. Pokażę Wam, jak grać w Star Stable Online. Znajdujemy się na farmie Steve'a i podjedziemy do niego, aby dostać takiego małego questa, a raczej codzienny wyścig. Podjeżdżamy do Steve'a, klikamy na niego i dowiadujemy się, że ma dla nas przygotowany tor. Wybieramy, tak? I startujemy. Widzę, że jakaś dziewczyna również z nami pobiegnie, ale może będziemy szybsi. Sama gra jest dość prosta, wystarczy biegnąć za strzałkami, tylko trzeba uważać na zakrętach. Zapomniałam dodać, że wyścig, który oglądacie, jest dostępny tylko dla graczy, którzy wykupili subskrypcję, czyli dla tak zwanych Star Rider. I ostatnia prosta. Jest, udało się. O! Mamy najlepszy jak dotąd wynik. Podjeżdżamy teraz jeszcze raz do Steve'a, aby dał nam naszą nagrodę. Za wygrany wyścig dostajemy trochę złota, doświadczenie dla konia i punkty renomy.
To by było na tyle. Jak podobał Wam się filmik? Chcecie więcej? Jeśli tak, to klikajcie lubię to lub zostawcie mi wiadomość w komentarzach albo na Facebooku. To na razie, hej!